Siemano wszystkim, ja jestem Pringielos i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w tym pierwszym wakacyjnym filmiku. Jedziemy Kawasaki na zlot Parchowca. Nagrywam z mikrofonu, bo moje darcie się przez kask do kamery na daszku nie ma sensu, bo bez napisów ciężko rozszyfrować, o czym gadam, bo bzyczenie 8 piątki mnie po prostu zagłusza. Chyba trzeba będzie jakiś interkom ogarnąć czy coś. Zaspoileruję wam, że tego dnia miałem <laughs> ogromnego pecha, ale mimo to było śmiesznie, więc zapraszam do oglądania.
Siema, Widasik. A ty co, mnie Symem przyjechałeś?
Jechałem, ale do sklepu za...
A co, po kiełbasy?
Nie, po kolkę.
A, dobra. Siema, Żaku! Siema, Żaku, o, widzę też, kurde, też kameraman.
No właśnie też.
Dobra, jadę tam do nich. Gdzie oni są? Na górze?
Co?
Na górze są już, czy?
No oni tam są, tylko nie jedź za szybko, bo są rozstawieni.
Co?
Nie jedź szybko, bo są tam rozstawieni są tu.
Dobra. Już myślę, że wiedzą, że jestem. Siemano. No właśnie coś mi mówił Żaku, że próbujecie odpalić tego Żynka.
No pali, to nie?
On podjedzie, co myślisz?
No, podjeżdżałem.
Jak to już robił?
Już robił? Cześć.
Masz tą dziesiątkę?
Co?
Piętnastkę masz?
Tak. Mam dwa w jednym.
Dawaj to, kurwa.
Trzymaj.
I tutaj zacząłem się rozgrzewać, wyłączyłem kamerkę na chwilę i to był mój błąd.
Ajder 1-2.
Oho.
Chyba kręci cały czas.
Tak się jeździ Kawasaki.
To norma. Kurwa.
Patrz, podnieś go nakręcą całą.
No jebnął i patyk.
Nauczyciel.
Wejdzie?
Chuja.
Spróbuj jechać tak i chuj, jedź to szybko przekręć.
Dobra, da radę.
Dobra, jechaj. Przekręcaj i przyjeżdżaj, kurwa. Zalało ją.
No.
Czekaj.
Czemu żeś na biegu go nie puścił z górki?
Dawaj. Ty kurwa bez kierownicy, tak? Weź zejdź, ja to kurwa kopnę.
Tie, odwaliłem sztynks. Chciałem na rozgrzewkę trochę stromsze podjazdy sobie spróbować, żeby potem iść jak rakieta. No i trochę się przeliczyłem. Pod koniec podjazdu czułem, że za słabo ją wkręciłem z początku i kawa nie da rady. I po szybkim strzale z kramry postawiło ją na koło, no i cyk, piruecik i kierownica.
Poszła! Wszyscy wściekli!
Tak szczerze to nie wiedziałem, czy się śmiać, czy nie. Sprowadziliśmy ją na dół i okazało się, że urwała się tylko w zasadzie po prawej stronie. Lewa cały czas się trzymała półek, więc byłem w stanie na spokojnie sobie nią wrócić do domu. Wróciłem. Jak widzicie, przekręciłem chwilowo kierownicę na inną, którą gdzieś tam w garażu miałem i wróciłem z powrotem.
Jedziesz na Borchowca dzisiaj? Co?
Pokaż kierownicę. Kurwa, bardzo podobna.
No stalowa jedynie, trochę szersza jest. I w sumie nic poza tym. Co?
Zmieniłeś?
A jak? Co ty sobie myślisz?
No żebyś drugi nie złamał. Daj się karnąć.
Potem.
Potem to powie, że masz mało paliwa. Tu po prostu, ne.
Gdzie?
Tu.
Ty umiesz suwem jeździć?
No. Przed chwilą, żem paluchowym jeździł. Ale dobiło.
Jadą majstry!
Maciek poprosił mnie, żebym mógł sobie zrobić kółko 8 piątką, bo też myślał kupić.
Maciek.
Kurwa, nie nagrywaj mnie teraz. Dobra, tylko idę tam.
Opór!
Poszedł. No, a tu widownia.
Boi się, nie wkręca w rezo.
Maciek poszedł z kakakaskiem.
Kaskiem.
Bez kakasku. Ta czopka go jedynie ochroni. <laughs>
Chyba kurwa z kakakas. A nie, nie zgadzam.
Czapkę Adasiem.
Fajny dźwięk ma. No mi się średnio podoba.
I zrobimy tak Kacperek. To się nagrywa? A, Kacperek by tak nagrywał. No, to już się nagrywa?
A fajna kamerka. A mój kurde Maciej!
Maciej, gdzie masz
Czerwony guzik, czerwony guzik.
To już się kameruje.
No.
O kurwa.
No i jak się jeździ?
Kamerowało.
Jest adragna, kurwa. Ma mocy?
Nie
Mocy ma?
Dobra, chodź tam, bo Paluch przyjechał.
Dobra, to weźcie ktoś kamerę.
Kurwa.
Weź kamerę, Maciej.
Wziąłem jedynkę minimalnie gazu.
Włączona czy?
Kurwa, rwie jak
Czekaliśmy na Palucha, który przyjedzie nowym nabytkiem, Bartonem MZK 250. I teraz szybki soundcheck dla Was.
Dołączył do nas Paluch. Tutaj nowy sprzęcik.
No, wymieniłem się za tamtego bziuka. Parę rzeczy tu było do robienia. Silnik, skrzynia, ale nowy kupiłem. No i łożyska ostatnie siadły.
Co my tutaj mamy? Bartona NXT?
Nie, MZK.
MZK 250. Ładnie to gada.
No.
Tylko waży dużo. 120?
120 kilo.
Ale mięciutki, biała sprężyna z tyłu. Z przodu lagi nieosłonięte, kurwa.
Zamówiłem już tę osłonę. Żółtą taką całą.
Mhm.
No i plastiki będą żółte z żółto-czarną okleiną.
Kurde, będzie RMZ.
No.
<laughs> Dawaj cold starta.
Potem Żaku stwierdził, że on nie będzie gorszy i pokaże, że z Zipem też się da.
Dawaj cold starta.
Dobra, czekaj, zajmij na chwilę.
Po co?
No zrobimy na koło.
No co ja się zaciążę. Ja mogę podskoczyć lepiej pójdzie.
No nie. No nie mam warta.
No dawaj!
No nie.
No kurwa, ja podskoczę, tak.
Nie, bo mój ojciec będzie oglądał ten film. Ej, śmieciu.
Co, twój ojciec też mnie ogląda?
Co robisz, śmieciu? No ogląda. A zacina.
Ło.
Ej, ja widzę, że to trzymaj. Trzymaj to do góry.
Wojtas, co ty robisz?
No chciałbyś, kurwa. Ja widzę, gdzie ty trzymasz. Ja widzę.
Jak piłeczka, kurde. Się odbił.
Ja jeszcze kurwa.
A podoba mi się tak, jak z obrotów schodzi.
Chodzi jak kurwa mikro tam.
To jest 70?
Chyba. 80 to jest.
Nie wiadomo.
Nie, myślałem, że to 102,5, ale mały cylinder.
Tyle mocy, ile wyciśniesz. No co no.
Nie, to z drugiej strony.
Tyle, ile popchniesz nogami, to pójdzie.
<laughs> A się odbi.
80.
No to jest zajebisty sprzęt.
No, tylko trochę coś mu kurde brakuje mocy, jak na koło idzie.
No tak, kurde, bo to jest na hopie ulicy.
Dalej kogucik cyknął fotę na miniaturkę i po małych bijatykach przeszliśmy do właściwej części dzisiejszego odcinka.
Dobra. A teraz jazda.
Paluch! Zjeżdżasz czy nie?
No.
Dobra. Surron!
Które tamte robimy?
Co?
Czy tego?
A to ja muszę poćwiczyć.
No to tamte dawaj na początek. Przy samym początku.
Nie bój się, ja sam w strachu. Co? A czego ty się boisz?
No pierdolę, bo ja
Ale trzymaj se cały czas hebla.
hebla mi nawet nie... Na tył mi hebel nie pójdzie.
Co?
Nie pójdzie mi tylniego hebla.
Czemu? To wyjedź se na górę i zjedź se polem.
Kurwa, to tam przepierdolę.
No chłopie, patrz, wciskasz se tylni i cały czas na zablokowanym.
No ale ty...
I już. O. No i tak się robi podjazdy. Żaku, pomóc ci coś? Pomóc ci coś? Daj mi go! Tylko idę mu pomóc trochę.
Co ja mu się stało?
Daj tego zipa! Czekaj, bo się kawa.
No kurwa, no nie mogę wyjechać.
Co się odjebał?
Czekaj, tam mnie pierwsza wyciągnąć.
No tam pierdol.
Przejedzie. Albo i nie.
Ja przytrzymaj mi to.
Dobra, paluch, wyciągnij mi tego.
A jakoś kurwa zara. Dawaj to. Do tyłu czy do przodu jedziesz?
To do przodu, tylko
Dawaj do przodu, bo tu jeszcze nie, tu cię nie bija tak ludzi.
trochę się zakleszczyło, ale zjedzie, teraz jedzie.
Kurwa.
Na luzie.
No bo na drzewie teraz jest, no.
Gdzie ma to? Wybij mi ten luz.
Dobra. Akcja ratunkowa musi być.
A to jest jeden?
Wyjdzie!
N, N, N.
Trzymaj.
Trzymaj tego.
No. Czaszki nie masz? Znaczy tego, goglu?
Mam, ale nie jeżdżę w goglach, bo mnie wkur...
Nie co?
Nie jeżdżę w goglach, bo mnie wkur...
A ja mogę?
No to se weź, gdzie są?
To tu pod tobą.
A tu są, no.
Dobra, weź się ustawię, byś jechał.
Dobra, no.
O, to za wysoko.
Czekaj, kurwa, te swoje ściągnę. A, bo te są jeszcze jasne.
No bo ja myłem przed wyjazdem.
No. Moje są przyciemniane.
Jedź, ja sobie ino 8-5 wyciągnę i też jadę.
To czekaj na dole, zobaczymy. No, włączone jest.
Nagrywa się, wam.
Dobra.
Na odcinku będziesz.
Tak sobie podjeżdżaliśmy i nagle Paluch usłyszał twarde odcięcie mojej 8 piątki, po czym zgasła, no i pojechał sprawdzić, co to się stanęło.
Poszedł jak kuna w agrest, kurwa. Tutaj poszły ślady, tak? Pyk, pyk. O Jezuniu, co tu się stanęło? Co tu się stanęło? Poszedł jak kuna.
Jak się tu się
Cóż się tu stało? Zjechałem se z podjazdu, nie używając hamulca. Nie trafiłem nogą pod hamulec, który w Markowcach jest dość krótki i zjechałem za szybko. Tak w dużym skrócie nic mi się nie stało, trochę się potłukłem, wiadomo, ale poza tym to wszystko gra. Potem przyszła reszta, pomogli wyciągnąć moto, trochę się pośmialiśmy i skończyliśmy wypad, a ja zaprowadziłem sobie 8 piątkę bezpiecznie do domu.
No, trzeba dokopać bezpiecznie właśnie gdzieś na wsiach i w najgorszym wypadku traficie tylko na rów. No, i to by było na tyle. 1-2 na szperze, 2 litry wystarczy. Dziękuję bardzo, do widzenia.